Dlaczego tutaj? Dlatego, że w odniesieniu do tych słów chcemy zaprosić Związek Ukraińców w Polsce i wszystkie osoby Ukraińców, Polaków, którzy chcą uczcić pamięć ofiar rzezi wołyńskiej na nasze wydarzenie. Dzień dobry Państwu. Może dziwić, może zastanawiać, dlaczego jesteśmy w okolicy e, Związku Ukraińców w Polsce e, i dlaczego tutaj poruszamy ten temat. Celowo to ja pierwszy zabieram głos, a nie kolega, który jest formalnie organizatorem marszu. Szanowni Państwo, kilka dni temu ukazał się tekst Newsweeka, w którym e, pan Piotr Tyma, pomijając już treść samego tekstu, ale pan e, Piotr Tyma, lider Związku Ukraińców w Polsce, e, tutaj w Przemyślu, e, wyrażał się w sposób taki, że Marsz Wołyński to prowokacja, że no, nacjonaliści chodzą na, są sponsorowani przez Rosję, że chcemy podpalać stosunki polsko-ukraińskie. Co ciekawe, to oberwało się również władzom miasta, panu prezydentowi Bakunowi. Każdy z Państwa chyba wie, jak pan prezydent był zaangażowany, zaangażowany w, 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 w pomoc Ukraińcom w pierwszych dniach, w pierwszych dniach, w pierwszych miesiącach właściwie tego konfliktu jest po dzień dzisiejszy, więc tutaj absurdalne zarzuty. No też pan prezydent robi tradycyjne uroczystości miejskie w poniedziałek, a my swoje w niedzielę. Dlaczego tutaj? Dlatego, że w odniesieniu do tych słów chcemy zaprosić Związek Ukraińców w Polsce i wszystkie osoby Ukraińców, Polaków, którzy chcą uczcić pamięć ofiar rzezi wołyńskiej na nasze wydarzenie. Mówiliście o podpalaniu stosunków polsko, polsko-ukraińskich. My wychodzimy do was z zaproszeniem. Zapraszamy was na marsz ciszy, na marsz milczenia, na marsz, na którym nie będzie żadnych propagandowych haseł politycznych. Marsz, który ma jedynie przypomnieć o tych, którzy zostali w brutalny sposób zamordowani. Ma przypomnieć o tych, którzy do dzisiaj leżą w niepochowanych grobach. Pojednanie nie może być w jedną stronę. Aby to pojednanie było pełne, należy też rozliczyć się swoją historią, a przede wszystkim oddać cześć, hołd tym osobom. Nawet nie cześć i hołd to jedno, ale prawo do spokojnego odpoczywania, spokojnego pochowania poświęconej ziemi. Aby nie było takich sytuacji między naszymi narodami, gdy prezydent Polski przyjeżdża na Ukrainę oddać hołd swoim zamordowanym rodakom i składa kwiaty w szczerym polu. Macie szansę. Wykorzystajcie ją dobrze. Dziękuję bardzo.
I teraz zapraszam kolegę Stefana, który jest organizatorem niedzielnego wydarzenia.
Tak, dziękuję. Ja tylko tutaj na sam koniec krótko powiem o samym wydarzeniu. Wydarzenie odbędzie się w najbliższą niedzielę, czyli dziesiątego lipca. Rozpoczynamy nasze obchody, nasze upamiętnienie ofiar rzezi wołyńskiej O godzinie osiemnastej trzydzieści w kościele Ojców Franciszkanów odbędzie się msza. Po mszy formujemy kolumnę. O godzinie dziewiętnastej trzydzieści wyruszamy pod pomnik ofiar U P A. Sam marsz będzie miał charakter cichy, będzie to cichy przemarsz, nie będzie żadnych okrzyków, będzie to po prostu skromny, cichy przemarsz, coś na wzór pochodu pogrzebowego. Na dniach pojawi się jeszcze na stronie wydarzenia regulamin samego marszu, samego wydarzenia. Ja teraz tylko powiem, że wszelkiego rodzaju okrzyki, które będą wznoszone przez osoby nieuprawnione, znaczy okrzyków w ogóle nie będzie, ale gdyby ktoś nieuprawniony taki okrzyk wzniósł, nieważne co to będzie za okrzyk, taka osoba po prostu zostanie wyproszona ze zgromadzenia. Dodatkowo również zastrzegamy sobie prawo do tego, żeby wszelkiego rodzaju banery, transparenty mogły zostać wywieszone czy niesione tylko i wyłącznie za naszą zgodą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, tak więc jeszcze kończąc, przypomnę, w Przemyślu dziesiątego lipca w niedzielę o osiemnastej trzydzieści w Kościele Ojców Franciszkanów msza święta, a później przemarsz pod pomnik ofiar rzezi wołyńskiej.